Koncert. Dzisiaj na stadionie w Szczecinie koncert, ale grała tylko jedna kapela. Cześć, witajcie na kanale 365 dni o piłce. Widzimy się po spotkaniu Pogoń Lech Poznań. Wynik to 5-0. Zanim dwa słowa o tym spotkaniu, zachęcam oczywiście do tego guzika na dole o nazwie subskrybuj. Kliknijcie koniecznie, żeby być na bieżąco, a teraz czas na ocenę tego meczu. No trzeba przyznać, że Ekstraklasa nas zaskakuje i to właściwie co tydzień możemy mieć inną opinię o danej drużynie, natomiast gdzieś tam to wszystko później się weryfikuje, no bo wydawało mi się, że Pogoń jest w kryzysie, jest jakiś problem w tej drużynie, mimo tego, że wydawało się, że tutaj już wszystko jest ok, te dwa wygrane ligowe mecze, ale wszyscy pamiętają obrót zdarzeń z tego meczu Pogoń-Legia. Defensywa miała problem, słaba organizacja gry, no i generalnie wszyscy w Szczecinie bili na alarm. Natomiast dzisiaj pobita drużyna Lecha Poznań, dawno nie widziałem tak słabego kolejorza i to przede wszystkim warto powiedzieć w kontekście Lecha Poznań o tych problemach z tyłu, no bo ta wygrana w Rakowie z Rakowem wydawało się, że już wszystko jest tutaj ok, jeżeli chodzi o ekipę właśnie z Wielkopolski, natomiast dzisiaj absolutnie Lech Poznań obnażony, natomiast od początku. Pierwsza połowa spotkania perfekt w wykonaniu Pogoni. Mówię tutaj o też maksymalizacji swoich sytuacji, organizacji gry, pomyśle na atak, ale też tym, jak zachowali się piłkarze Pogoni bez piłki, bo też ten pressing generalnie gra w tym doskoku imponowała. Natomiast przede wszystkim pierwsza, powiedziałbym, kluczowa postać w tym meczu, a więc Ulvestad, defensywny pomocnik, no fantastyczne zawody. Najpierw to jest bramka, też z tą celebracją ten zawodnik musiał chwileczkę poczekać, natomiast później dwa kluczowe podania, najpierw do Gorgona, później do Wahana Biczachczjana, który również przeżywa jakieś takie swoje, powiedziałbym, apogeum formy. Natomiast piłkarz kluczowy, właśnie Ulvestad, taki tempomat, taki zawodnik, który przypomina swoją grą oczywiście Damiana Dąbrowskiego i też nie może dziwić, że posadził na ławce Joa Gamboa, który wydawał się takim naturalnym następcą właśnie byłego kapitana Portowców, Portugalczyk odstawiony właśnie na bocznicę. Natomiast początek drugiej połowy wydawało się, że coś tutaj w Lechu Poznań się odrodzi, że kolejorz zacznie wyglądać nieźle, no bo ta pierwsza połowa dramatyczna, natomiast druga no wcale nie była lepsza. Kilka przebłysków, kilka takich, powiedziałbym, indywidualnych zagrań, natomiast ani Ishak, ani inni zawodnicy, którzy też pojawili się w tej drugiej odsłonie, nie odmienili gry kolejorza. To cały czas był Lech, który nie potrafił zareagować na ten zmasowany atak Pogoni, ale Pogoni też, która, trzeba przyznać, była poukładana z tyłu. Najpierw to jest gol Kamila Grosickiego na samym początku meczu i też taki, powiedziałbym, modelowy, szybki atak, gdzie była duża wymiana podań na raz, w dużym tempie, później ta piłka wypluta przez Mrozka, no i strzał Kamila Grosickiego, no i rzutem na taśmę ta bramka na 5-0, trafiona przez zmiennika Fornalczyka, zagrał mu jeszcze młodszy kolega, więc Przyborek, także też to na pewno może cieszyć, że obok tego fajnego wyniku, obok wyniku z mocnym rywalem, no jest też taka historia, że młodzi zawodnicy błyszczą. Mówię tutaj przede wszystkim o tym Przyborku, który jest oczywiście rocznik 2007, więc to też jest taka ciekawa historia, no i najpewniej przyszłość ekipy ze Szczecina, ale myślę, że też można się pochylić właśnie nad tym Lechem, którego trzeba skarcić, którego trzeba właśnie zrugać za tę defensywę, bo wielokrotnie mówiło się o Lechu, że to jest drużyna słabo poukładana z tyłu. Wydaje się, że ten mecz z Rakowem Częstochowa zmazał trochę tę perspektywę, natomiast faktycznie Drużyna Johna van der Broma ma problem, a przypomnijmy tylko, że to jest jedna z dużych marek, która nie gra w europejskich pucharach. Mówię oczywiście o Rakowie czy Legii, więc tutaj Lech, no wydawałoby się, że będzie naturalnym kandydatem do mistrzostwa. Nie jestem przekonany co do tego. Oczywiście, tak jak powiedziałem wcześniej, no te różne tezy, dywagacje można zmieniać co kilka dni, co właściwie co kolejkę, no bo co właściwie jedną kolejkę jest inny obraz i spojrzenie na dany klub, no bo wydawało się, że Lech idzie w dobrą stronę, ale dzisiaj naprawdę boleśnie skarcony. Dawno nie widziałem tak słabego meczu Kolejorza, nawet ten mecz wysoko przegrany z Fiorentiną 1-4 w Poznaniu. Ten pierwszy mecz ćwierćfinałowy Ligi Konferencji, no był fragmentami w wykonaniu Lecha bardzo dobry. Tam po prostu rywale wypunktowali, natomiast dzisiaj no właściwie nie układało się nic, więc też nie może dziwić ten wynik, który absolutnie jest konsekwencją słabej gry Lecha Poznań i też naprawdę takiej demonicznej i fantastycznej gry w ataku, zwłaszcza Pogoni Szczecin. 5-0, wynik, który absolutnie oddaje to, co oglądaliśmy. Lech Poznań na deskach, no a z perspektywy Pogoni Szczecin koncert i wielkie brawa. I z mojej strony oczywiście gratulacje. Kanał 365 dni o piłce. Zachęcam oczywiście wszystkich do tego magicznego guzika o nazwie na dole, o nazwie subskrybuj na dole. Pamiętajcie też o łapce w górze pod filmem. Dzięki, pozdrawiam i do zobaczenia.